Cześć kochani, witam Was dzisiaj po dość długiej przerwie, ponieważ nie było mnie prawie tydzień, a zazwyczaj nagrywam filmiki nawet, że codziennie, więc gdzie ty byłaś, Olka? No właśnie, jak pewnie wiecie, nagrywałam pakowanie na wakacje, chociaż było dość chaotyczne, to Wam się tak po komentarzach sądzę, że dość spodobało. No a ja sobie pojechałam na Słowację do Beszeniowej, do termalnych wód, wygrzałam się i ogólnie jestem już cała taka wypoczęta i mam nowe, nowe pomysły na nowe filmiki i ogólnie rzecz biorąc chciałabym Wam jeszcze podziękować, ponieważ tam, gdzie ja byłam w Gino Paradise, miałam Wi-Fi i mogłam sobie sprawdzać mojego Gmaila, a na Gmailu miałam ponad chyba 700 wiadomości z YouTube'a, że ktoś skomentował, ktoś zasubskrybował, no i jest już Was ile? Chyba 1400 i to jest dla mnie wielkim szokiem, ale naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję, bardzo Was kocham, a Was zapraszam do oglądnięcia filmiku o organizacji mojego biurka, ponieważ bardzo mnie o ten filmik prosiliście. No dla mnie on nie jest jakiś taki bardzo interesujący, ale może komuś się przyda jakiś tu pomysł, który ja mam w swoim biurku zorganizowany. Okej, no to zapraszam Was do oglądania. Więc moje biurko to jest tak jakby jedna wielka meblościanka, ale że no byłby to dość długi filmik, gdybym Wam pokazywała całą tą moją ścianę tej szafki, więc pokażę Wam ogólnie tutaj taki kwadracik czy prostokącik tego takiego mojego biurka. No ono jest takie waniliowo-czekoladowe, ja miałam remont w styczniu bodajże, właśnie tutaj mam taką tą meblościankę tutaj z biurkiem. To jest drewno takie właśnie czekoladowe, tylko nie pamiętam, jaki to kolor jest. A tutaj mam szuflady takie waniliowe, takie kremowe. One są z takiego śliskiego materiału. Więc zacznijmy może od półki, która jest nad moim biurkiem. I tutaj po kolei mam kalkulator. Pod kalkulatorem jest pudełko z kosmetyków od Shinibox. Tam mam tłumacza, tutaj mam chusteczki, tutaj mam pilota do mojej wieży, bo często właśnie tutaj zapisuję, jak chcę sobie włączyć wieżę, to zazwyczaj nie chce mi się wstawać i właśnie pilotem szybko wieżę włączam. Tutaj mam ulotkę z Gino Paradise przywiozłem, tutaj są jakieś różne inne lotki, to są bodajże chyba ulotki z Krakowa. Tutaj dalej ta ogólnie półka jest jeszcze taka, nie mam na nią pomysłu, bo za bardzo nie wiem, co na nią postawić, ale to z czasem mam nadzieję, że się zmieni. Tutaj ogólnie są moje słuchawki, bardzo rzadko używane, ale okej. No a tutaj jest mój kotek, nie mam prawdziwego, to muszę się <laughs> zadowolić takim. No i to już jest takie moje biurko. Tutaj mamy lampkę, co prawda ona w ogóle nie pasuje do mojego wystroju, ponieważ jest niebieska, ale stwierdziłam, że nie będę jej wyrzucać. Działa, świeci, jest ze mną od kilku lat, więc nie ma co się pozbywać tej rzeczy. Jedyne co, to wkurzają mnie trochę tutaj te kable, ponieważ cały czas czekam na takie kółeczko do rogu, żeby te kable właśnie poszły przez dołem, właśnie ponieważ podłączenie mam na dole i tak one teraz tutaj się ciągną bokiem. Tutaj dalej mam bardzo fajny gadżet, jest to fotobudzik. Ja mam go z firmy z Hannspree i praktycznie on służy mi bardziej jako zegarek niż budzik, ponieważ łóżko mam na drugim końcu pokoju.
Ale jest to przydatna rzecz, jeśli nudzimy się przy biurku, ponieważ można tu pooglądać zdjęcia. Ja Wam niestety tego nie pokażę, ponieważ nie mam pendrive'a podłączonego. Dalej możemy posłuchać muzyki oraz radia, więc jeśli nudzicie się często przy biurku, to ten gadżet będzie akurat dla Was. Tutaj przechodzimy do moich dwóch kubeczków z przyborami do pisania. Pierwszy kubeczek to jest kubeczek z ołówkami, z różnymi pędzelkami, takimi z mazikami i ogólnie takimi dziwnymi rzeczami, które do niczego innego nie pasują. Niestety nie pamiętam, gdzie ja te kubeczki kupiłam, ale wydaje mi się, że to chyba było w Home and You, ale nie jestem tego w 100% pewna. Tutaj w drugim kubeczku są tylko i wyłącznie długopisy oraz pióra. No i przechodzimy dalej. W tej dużej skrzyneczce, czy nie wiem jak to w takim koszyczku bardziej, koszyczek jest z Pepco, a tutaj mamy różne na przykład zakreślacze, są tu również cienkopisy, jakieś kredki, jak znajdę, o, jest kredka, więc tutaj też są takie bardziej rzeczy do pisania takiego kolorowego, czy tam malowania. No i dalej w pudełeczku, które jest również z Pepco, są różnego typu nożyczki. Nie zdziwcie się, że ja mam tyle nożyczek, ponieważ głównie te kolorowe nożyczki to są takie nożyczki na przykład do dziwnych wzorków. Ale są tu też również normalne, jak i kleje, czy na przykład taśmy. Tak, wyciągnę, tak, to jest taśma. <laughs> No i dalej, tam w rogu mam żółty śmietniczek, taki maluteńki, naprawdę mini śmietniczek. No i tutaj mam karteczki do różnych notatek. Na przykład, no tutaj mam właśnie popisane od cienkopisów, czy tu jakieś moje wiersze. Nie, to chyba nie wiersze, ale okej. Dobra. No i przechodzimy do szuflad. W pierwszej szufladzie mam bloki, tu są również na przykład kartki do, to jest bodajże chyba do jakiegoś tagu, tak, to było do tagu. Tu mam książkę z fizyki, właśnie bloki, o, tu mam mój notes właśnie, gdzie zapisuję różne pomysły na bloga czy na kanał i ogólnie są to takie papierowe rzeczy. W drugiej natomiast szufladzie mam różnego typu notesy, notatniki, zeszyty, jakieś pamiętniki. Tutaj są jakieś sudoku, jakieś tam takie książeczki, kalendarze, więc jest to po prostu taki miszmasz zapisywania różnych rzeczy. Trzecia szuflada jest to szuflada głównie teczek. Tu mam różne teczki, na przykład ta jest z różnymi kartkówkami i rzeczami ze szkoły. Tutaj są chyba jakieś stare prace jeszcze z podstawówki. Tu mam taki notesik i tam też jest jeszcze jedna teczka. W starym opakowaniu po perfumach mojego taty mam tutaj chyba atrament do pióra, takie małe naboje. I tutaj jest, tu jest gazetka moja szkolna.
No i to jest ostatnia szuflada, ona tu jest największym miszmaszem tego pokoju. Tutaj są kartki pocztowe, ponieważ ja zbieram kartki takie nieuzupełnione, małe szachy, pudełko, gdzie jest wszystko w tym pudełku, jakieś piórniki, jajka na Wielkanoc, bryloczki, jakieś po prostu wszystko tu znajdziecie. Tutaj mam pudełka po długopisach, album, jakieś segregatory sudoku, tam są dalej farby, tak, farby, jakieś plasteliny chyba. Tutaj jest mój stary zegarek z Pragi, kostka Rubika, atrament, jakaś reklamówka, więc jest to po prostu całkowity miszmasz. No i to by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, skomentujcie, a najlepiej zasubskrybujcie mój kanał. Będę Wam bardzo za to wdzięczna. A jeżeli macie pomysły na następne odcinki mojej serii Back to School, to piszcie w komentarzach. No i co? No ja się z Wami żegnam i zapraszam Was już teraz na następny filmik, w którym będzie vlog z moich wakacji, z mojego pobytu w Beszeniowej. No to co? Pa, pa!